Cześć. Drugi dzień naszego przymusowego remontu. I powiem Wam, dzisiaj miał być dzień dla inspektora. Miał przyjść tylko inspektor, jutro miała przyjść ekipa, która naprawia ściany. Ale dzisiaj zapukali do mnie w pół do gdzieś jedenastej. Ekipa od e, łatania ścian. Że oni będą dzisiaj robić ściany. Ja mówię, okej, no, ale najpierw inspektor. Tak, najpierw inspektor. Poczekaliśmy z godziną czasu, wpadł inspektor. Zaraz za inspektorem oni. Dzisiaj do roboty. I już wiedziałem na dzień dobry, że ta robota nie będzie mi się podobać. I podejrzewam, że niektórzy z Was, którzy pracują na wykończeniach, to wiedzą, czy będą wiedzieli, o czym mówię i też im się ta robota nie spodoba. Chodzi o to, że mówiłem im, że z tych tutaj zabudów wychodzi e, światło. Jak światło pada tak, w ten sposób, no to podświetla wszystko. Każdą nierówność, wszystko podświetla. Mówiłem im, żeby tutaj nie robili za dużej zakładki, niczego, żeby to było jak najbardziej płaskie. Myślicie, że posłuchali mnie? A guzik! E, oczywiście na początku się do mnie e, lekko przywalił też inspektor, że wiecie, jak jest wycięta dziura, to naokoło ja dawałem zawsze czy profile, czy listewki, żeby dwie płyty e, względem siebie po prostu nie pracowały. Tutaj inspektor powiedział, że to jest nie, niepotrzebne i za dużo dziur nawiercone, czy nawiercone, za dużo dziur po wkrętach, za dużo wkrętów. To jest pierwsza rzecz w Ameryce. Tutaj jak macie płytę taką, pół metra na pół metra, to wierzcie mi, zapiął wam na cztery wkręty. Dla nich ta płyta już jest przykręcona i jest w porządku. Oni tą płytę umocują, wiecie za pomocą czego? Taśma em, na łączenia. Taśma na łączenia, to też przyklejona na sucho. I tyle. Niewypełniona szczelina. Druga rzecz, nie nacinają w ogóle szczelin. Czyli krawędzi. Jak macie uciętą dziurę, no to ja nacinam tą krawędź mniej więcej to tam czterdzieści pięć stopni, pod kątem czterdziestu pięciu stopni. I też tą płytę, którą wstawiam w ten otwór G K, też nacinam w czterdzieści pięć stopni. I w tym momencie przed naklejeniem, czy to siatka, czy może dać papier wkleić. Papier trzeba dobrze wkleić, na, żeby było mokro i trochę gładzi pod, pod nim, inaczej papier będzie odstawał. To w tym momencie najpierw, jak macie nacięte ładnie po czterdzieści pięć stopni z obu stron, krawędź jest ładnie wyczyszczona, żadne farfocle z papieru nie wystają, to możecie najpierw założyć Wszystkie otwory, wkręty samą gładzią do łączeń, klejem do łączeń, na równo ściągnąć to, dopiero poczekać to podsechnie, przykleić na to papier, czy na gładź, czy siatkę i wtedy takie łączenie ma prawo bytu. Tutaj nie ma czegoś takiego. Ja im to wczoraj wyczyściłem te krawędzie, które były na suficie wycięte, ale te kawałki, które wstawiali stare, no to jak złapali, takie farfosle z papieru wisiały, postrzępione, tak wrzucili. Na to siatka, gdzie się dało i oczywiście pan, <laughs> chłopak, nie wiem, za dwadzieścia, dwadzieścia pięć, dwadzieścia osiem lat, który to zaciągał, uwierzcie mi, gładź, każda gładź ma swoją specyfikację. Na worku nawet pisze na gładzi czy na kleju, że możecie położyć tam dwa milimetry maksymalna grubość warstwy. Tutaj jakie instrukcje? Tutaj pan brał tą gładź normalnie, prawie jak do tynkowania, rzucał i kładł dosłownie, no tyle, no to jest pół centymetra gładzi, a jak grubo gładź położycie klej, to powstają takie pory. Wiecie, jak wyglądają pory? Takie pory wy, wy, wychodzą i on tak to zakładał, aby na raz to zaciągnąć, przykryć tą siatkę, to wszystko i to miało być ładnie, pięknie zrobione po amerykańsku. Teraz zobaczcie, jak oni to zrobili. Oczywiście pociąg-, zaciągnął to raz grubo i później, jak to już podsychało lekko, brał gąbkę, przecierał to, namaczał i później szpachelką to tak wygładzał. To to jedna rzecz. I później do niej powiedział, żeby było wszystko w porządku i gotowe do malowania, położę jeszcze jedną cienką warstwę. Położył jeszcze jedną cienką warstwę. Jak nakładał tą cienką warstwę, to mówił mi, że to będzie gotowe już do malowania. Zobaczcie. Mówi, e, nie wiem, czy to pan się zna na tym i w ogóle. Ja mówię, trochę się na tym znam, nie? Mówi, no to pan pewnie, ja mówię, pan to pewnie przecierał to z żarówką w ręku. Ja mówię, no, ja mówię, z żarówką. A no, my tutaj inną techniką robimy. Dużo lepszą, nie trzeba w ogóle przecierać. Uwierzcie mi, jakbyście nie założyli to gładź, zawsze wyjdzie coś. Bez przecierania się nie obędzie. Zobaczcie. Tu jest oryginalna ściana, tutaj jest yy, wklejona. Pod palcem czuć, pod ręką.
Tu jeszcze siatkę widać.
Tak, zagłębienie, czyli nie jest to równo. Teraz trzeba by było to jeszcze raz zaciągać trzeba. Zobaczcie, siatka wystaje. Tu jak pięknie siatka wystaje. I to wszystko fachowcy mówili mi, to już jest do malowania. Zobaczcie, te łączenia bez przecierania. Jak chcecie takie wykończenie ten wykończyć? Nie ma takiej opcji, żeby takie wykończenie bez przecierania to yy, zrobić. Zobaczcie moje ściany obok. To jest ich wymazane. Zobaczcie, to jest gładź wymazana. Moje ściany wyglądają tak. Zero łączeń, zero niczego. Jedynie struktura po wałku. A tutaj zobaczcie. To jest ściana gotowa do malowania. Zobaczcie. Zobaczcie, co się u góry dzieje. Światło, uwierzcie mi, zawsze wam wszystko pokaże. Nie ma takiej osoby, która by zrobiła to bez przecierania. Żeby było idealnie równo. Nie ma takiej osoby. U góry tak samo, zobaczcie, widzicie to?
Tego baboła tam u góry? Siatka. No bo tam była duża szczelina. Najpierw nie założyli tej szczeliny, tylko położyli siatkę i później jak gładź się zaciąga, to ta gładź wypływa spod tej siatki, spod tej szczeliny źle położonej i takie baboły właśnie wychodzą. Także uwierzcie mi, zobaczcie, baboł na babole. To jest wszystko gotowe. Siatkę widać. Zobaczcie. Tak się kładzie. Jak chcecie wykończyć takie coś w koło gniazdek? Gniazdka trzeba odkręcić, gniazdka, te przykrywki i zaciągnąć to pod tym. I wtedy to wy, yy, przetrzeć i na to dopiero na pomalowaną ścianę yy, te przykrywki wykończenia gniazdek. Zobaczcie, to jest gotowe do malowania. Wszędzie to samo. Zobaczcie, jakie parchle. Purchle, nie parchle. <laughs> Tak, to jest wszystko ładnie, pięknie.
Poczekaj. Gdzieś stracił ten.
A. I to taką malutką lampką przyświetlam. Ja bym taką dużo żarówką tutaj dał, albo halogenem. To dopiero to pięknie wyglądało wszystko naraz. To wygląda tak.
O ludzie.
Także to wszystko jest, zobaczcie tutaj. Widzieliście? Chcecie mieć takie sufity w Polsce? No to dzwońcie tutaj po fachowców amerykańskich. Chociaż oni to nie byli z Ameryki, tylko, tylko z innego kraju, nie będę mówił z jakiego. Zobaczcie, tutaj jest zabudowa, tam jest L E D, pasek i to światło będzie tak wychodzić jak ta żarówka w tym momencie. Zobaczcie.
Trzymaj tak.
Zaświecicie sobie ładnie wieczorem dla nastroju L E D w tych zabudowach i taką piękną grafikę będziecie mieli, strukturę. Pięknie to wygląda, pięknie, to jest po prostu fachowo. Jeszcze nie przykładałem poziomicy, bo w tym miejscu, gdzie oni to zakładali, jak nic jest taka buła, że poziomica będzie latać tak. Góra, dół, góra, dół. Tu jest buła jak nic w tym miejscu. No ale fachowcy powiedzieli, czego się pan martwi, to wszystko będzie martwi, wszystko będzie zrobione na glancuś. Zobaczcie. Wszędzie, wszędzie. No, mogę pójść wszędzie wam pokazać, gdzie cokolwiek zostało zrobione. Wszędzie będzie jedno wielkie. Tutaj to się nie przyjmuje, bo to jest taka szafa. To nawet nie będę wam pokazywał. Ale idziemy dalej. Tutaj również. Jak fachowcy mi powiedzieli, to wszystko będzie zaciągnięte od krawędzi do kątownika. Zobaczcie, gdzie zostały zaciągnięte do tego punktu. Tutaj zobaczcie, też nie do końca poddociągane. To wszystko wyjdzie pod yy, jak światło, błyśnie. Samo tutaj. Widzicie? Nie doszli w ogóle do kątowników, tylko tak im tu było wygodniej, a mówili, że będą wszystko to robić tak jak e, trzeba. Zobaczcie, siatka wystaje. To jeszcze tutaj w niektórych miejscach tutaj jest mokra gładź, to jeszcze nie wciągnęła, a to wciągnie. Łazienka również, zobaczcie. Siatka, taki babol wisi. To można aż wciskać palcem, zobaczcie, jak to pracuje. Bo tam jest pusto pod spodem, bo najpierw się szczeliny wypełnia klejem czy gładzią, dopiero się klei siatkę czy papier. Nigdy w odwrotny sposób. Tak jest, także mam roboty na kolejny tydzień czasu.
Podświeć tam. Jeszcze? No.
Także roboty mam na kolejny tydzień czasu. Wiem, że narzekam, ale uwierzcie mi, jak ja to na to się przyglądałem dzisiaj, to taki niewidzialny nóż w kieszeni mi się otwierał. I cokolwiek się odezwałem, chłopaki, może w ten sposób. Panie, panie, pan się nie martwi, panie, daj, daj mi pan skończyć. Nie da się w ogóle im przetłumaczyć cokolwiek, wytłumaczyć. Oni się uważają za najlepszych fachowców. Wiem, że narzekam, będę narzekał, bo mam do tego prawo, bo lekko spartoczyli, no może nie spartoczyli, nie, nie użyłbym brzydkiego słowa, ale nie użyję tego brzydkiego słowa. Muszę robić wszystko sam. Po prostu wierzcie mi, nie dość, że tydzień czasu e, straciłem, biorąc urlop, bo teraz będę tyrał na tych sufitach kolejne dwa trzy weekendy, żeby to wyprowadzić do tego, jak powinno być. Ręce opadają. Idziemy na górę. Idź. O, było lepiej widać bez światła. Zobaczcie. To jest wszystko do malowania. Zobaczcie, jakie dziury. Wszystko do malowania, panowie i panie. Ale to już wiecie, czego się spodziewać. Siatka na wierzchu. Siatkę jest bardzo ciężko pokryć. Tutaj dopiero jest rzeźnia. Zobaczcie. Chcecie mieć takie ładne wzorki, graffiti na ścianach? No, to wiecie, gdzie dzwonić. Mogę wam dać namiary. Chociaż nie mam, ale tam mogę się skontaktować jakoś. Jakby którzy z was, którzy mieszkają w Ameryce, w Stanach, nie w Ameryce, <laughs> w Stanach, to możecie dzwonić śmiało. Chłopaki przyjadą, zrobią. No, to tak to wygląda. <laughs> Ja mam kilka weekendów w plecy, że tak powiem, i teraz muszę to naprawiać. Także narzekałem i jak widać będę narzekał na postępy prac, jakie nasi tutejsi fachowcy wykonują.